Rozdział 4. Śnieg sypie i sypie, jakby ktoś w chmurach rozpruł wielką pierzynę, a wiatr wydmuchiwał z niej lekki i zwiewny puch. Przez zamglone okna klasy widać, jak na dachach rosną wielkie czapy. Od świeżego śniegu tchnie rześkim chłodem i jeszcze czymś, czymś, co raduje każdego narciarza. Przed smakiem wielkiej narciarskiej przygody. Antoś nie może spokojnie usiedzieć w ławce. Wierci się, kręci, spogląda w okno i bada, czy przybyło śniegu. Jest w doskonałym nastroju. Wczoraj po powrocie ze szkoły usiadł do arytmetyki i nie tylko odrobił przeklęte zadanie z samolotami, ale zdobył się na coś więcej. Rozwiązał jeszcze dwa inne zadania. Dzisiaj rano pobiegł do pana Bobreckiego i z triumfalną miną pokazał mu swój zeszyt. Widzisz? Powiedział mu pan Bobrecki. Zdolny z ciebie chłopiec, tylko straszna leń. Antoś poczerwieniał aż po uszy i ledwo potrafił wybąkać. Ale proszę pana, prawda, że nie dostanę dwój z rachunków? Bo mnie na tym bardzo zależy. Mamy igrzyska i gdybym dostał zły stopień, to klapa. Nie mógłbym pojechać na zawody. Pan Bobrecki położył mu rękę na ramieniu. Weź się porządnie do nauki, to na pewno pojedziesz. Antoś ciężko westchnął. Szkoda, że pan Bobrecki nie wie, ile wysiłku kosztowało go rozwiązanie tych trzech zadań. Oczywiście trudno wymagać, żeby był jasnowidzem. Jednak koledzy z ogniwa powinni się dowiedzieć. Ale jak im powiedzieć? Przecież nie wypada się chwalić. Dowiedzieli się sami. Widocznie pan Bobrecki powiedział któremuś z nich. Najbardziej ucieszył się Zbyszek. Podszedł do Antosia, wyciągnął dłoń energicznym ruchem. No widzisz, bracie, jak chcesz, to potrafisz. To przecież nie filozofia. No jasne. I sam rozwiązałem, nie trzeba mi pomocy. Na następnej przerwie Zbyszek podszedł do Antosia i zapytał. No i co? Myślałeś trochę o naszej pracy społecznej? Antoś uniósł dumnie głowę. To się wie. A jakżeś myślał? Cały wieczór głowiłem się nad tym. I co? Co? Po pierwsze, postanowiłem zrobić cały album z tropami zwierząt i ptaków żyjących w naszych lasach. To będzie doskonała pomoc naukowa. Po drugie, mam projekt, żeby za wodą wybudować skocznię narciarską. Rozumiesz, stałą skocznię, żeby nie trzeba było za każdym razem robić progu ze śniegu. Po trzecie, spojrzał na Zbyszka, jakby chciał zbadać, czy ten słucha go uważnie. Więc, po trzecie, to sprawa naszego ogniwa. Bardzo ważna sprawa. Chodzi, bracie, o Janka Tarkowskiego.
Ale co to ma wspólnego z pracą społeczną? Zdziwił się Zbyszek. Zaraz, zaraz, właśnie, że ma. Wiesz co, my się nim w ogóle nie interesujemy. Na przykład taki Franek Sarna liczy, ile razy Maciek ziewnął podczas lekcji, a nic nie wie o Janku. A co ma wiedzieć? I ty też nie wiesz. No fajno. Ogniwowy nic nie wie o swoim koledze. Opowiedział mu całą przygodę z babcią Tarkowską i potem dodał. My, bracie, musimy pomóc i Jankowi, i babce. To sprawa całego ogniwa. Trzeba jakoś tak podejść do niej, żeby już więcej nie zatruwała życia biednemu Jankowi. Popatrz na niego. Przecież on taki zahukany, nieśmiały, boi się wszystkiego, zawsze smutny, nigdy się nawet porządnie nie uśmiechnie. Czy to w porządku? Zbyszek podrapał się po głowie. No nie, ale co my możemy zrobić? Przecież babki nie przerobimy. Antoś swoim zwyczajem przymrużył oko. A czytałeś, braciszku, Timura? Jasne, że czytałem. I mówisz, że nic się nie da zrobić, co? Nie wiesz, że Janek jest sierotą? Że jego ojciec był partyzantem? Wiem, wiem. Więc, braciszku, trzeba się nim zająć. Całe ogniwo musi mu pomóc. Zbyszek zamyślił się. No dobrze, powiedział po chwili. Ale co zrobimy z babcią? W tym już moja głowa. Ja ułożę plan. Trzeba tak sprytnie podejść do babci, żeby się nie domyśliła, że my coś knujemy, rozumiesz? Mówię ci, wszystko będzie w porządku. Zbyszek długo kręcił głową. Trudna sprawa. Trudna, podchwycił Antoś. Ale Janka nie można tak zostawić. W tej chwili wśród ciżby chłopców ukazała się czarna, szczeciniasta głowa Maćka Smolarza. Biegł prosto ku Antosiowi i Zbyszkowi. Chłopcy, wołał zdyszanym głosem, podobno przyjechał nowy nauczyciel wychowania fizycznego. Natychmiast wokół nich zebrała się spora gromada. Z wielkim podnieceniem wypytywano o nauczyciela. Maciek chętnie udzielał informacji. Wprawdzie nic konkretnego nie wiedział, ale z przyjemnością dawał upust swej bujnej fantazji. Czemuż by trochę nie podbujać, kiedy koledzy tak się gorączkują? Trzeba przecież zaspokoić ich ciekawość. Skąd o tym wiesz? Pytali chłopcy. Słyszałem, jak pani Mikulska rozmawiała z kierownikiem. Podobno ten nasz nowy nauczyciel to świetny narciarz. Skakał w Krynicy na wielkiej skoczni. 56 metrów. W zeszłym roku wygrał mistrzostwa spójni. Fakt. I co? I co? Kilkanaście par rozognionych ciekawością oczu spoczęło na okrągłej, pucułowatej twarzy Maćka. Ten, widząc, że stał się centralnym punktem zainteresowania, łgał jak najęty. Opowiadał, że nowy nauczyciel ma norweskie narty, umie fabrykować smary i w ogóle na wszystkim się zna. Taką mu zrobił reklamę, że od tej chwili wszyscy tylko o nim mówili i nie mogli się doczekać, kiedy nareszcie zjawi się w szkole.
Tymczasem w tym dniu nauczyciel nie przyszedł. Chłopcy rozeszli się bardzo rozczarowani. Zaczęli posądzać Maćka, że ich porządnie nabrał. Kiedy ty wreszcie przestaniesz bujać? Zapytał go Zbyszek, gdy razem wracali do domu. Maciek zaperzył się. Ja bujam! Ja bujam! Zobaczysz, zobaczysz, że jutro będziemy mieli lekcję gimnastyki z nowym nauczycielem. No zobaczysz. Po południu wszyscy spotkali się za wodą, na grapie. Najwcześniej przyjechał Antoś Jania. Nie mógł się doczekać pierwszego zjazdu ze stromego stoku. Obiad połknął w ciągu jednej chwili i pognał, aż się za nim kurzyło. Śnieg już przestał padać. W powietrzu wirowały tylko płatki, strząśnięte przez wiatr z osypanych okiścią drzew. Brał mróz. Niebo się przetarło, pobłękitniało. Góry pojaśniały. Las, który jeszcze przed południem osnuwał się siwymi mgłami, teraz stał czysty i daleki. Tylko nad jaworzyną kłębiły się szarawe obłoki. Hej, hej! Zawołał radośnie Antoś i puścił się z grapy. Narty ruszyły wolno, prując czubami świeży śnieg. Potem nagle rozpędziły się i pognały tak chyżo, jakby tylko muskały śnieżną pokrywę. Antoś przykucnął. Wiatr zaświszczał mu w uszach najpiękniejszą melodię narciarskiego pędu. Na oczy opadła mgiełka. Zdawało mu się, że płynie swobodnie i beztrosko. Gdy po ostrym zjeździe zakręcił, spod nart sypnęła biała kurzawa pyłu. Fajno! Mruknął z zadowoleniem i jął znów podchodzić. Wkrótce przyszli i inni. Grapa zaroiła się od narciarzy. Zaczęli budować skocznię. Jedni sypali próg, drudzy szatkowali zeskok. Za chwilę miał nastąpić pierwszy skok, symbol otwarcia ich narciarskiego sezonu. Kto skoczy pierwszy? Zapytał Franek Sarna, który przyjechał pod skocznię w charakterze sędziego. Sam nie skakał. Bał się. Ja! Wyrywał się Maciek Smolarz. Praśnie cię i zepsujesz nam zeskok, pokpiwał sobie Zbyszek. Zobaczycie, przez całe lato trenowałem, skakałem z dachu na kopę siana. Zobaczycie! Mówił takim pewnym głosem, że Antoś oddał mu prawo pierwszego skoku. Wokół skoczni zebrała się spora gromada narciarzy. Wszyscy patrzyli, jak Maciek podchodzi na rozbieg. Zatrzymał się i z respektem spojrzał w dół. No skacz! Czego się gapisz? Wyrównajcie próg! Zawołał drżącym ze strachu głosem. Boi się! Niech Antoś pierwszy skoczy! Krzyknął Franek Sarna. Skacz! Wołali zniecierpliwieni. Kiedy teraz wiatr? Odpowiedział płaczliwie. Patałach, skacz wreszcie!
Maciek pobladł. Było, nie było, trzeba skakać, bo go wyśmieją. Uskoczył i puścił się po uszatkowanym rozbiegu. Nogi pod nim drżały. Zdawało mu się, że leci prosto w otchłań. Naraz ujrzał próg. Chciał się wybić, ale uczynił to za późno i niby worek trocin wyleciał pokracznie w powietrze. Podkurczył ze strachu nogi i za chwilę gruchnął o ziemię. Zwinęło go, stłamsiło. Z gromady buchnął śmiech. Bohater! Skacz na sianie, a nie na porządnej skoczni. Powiedz cioci, żeby ci Jasiek na brzuchu szyła. Patałach! Maciek otrzepał się ze śniegu i nie patrząc na nikogo mówił głośno. To ci pech. A to ci pech. Tak ładnie leciałem w powietrzu, a potem przy lądowaniu upadłem na grudę. Zresztą narty mam źle wysmarowane. Wysmaruj sobie siedzenie, zakpił któryś z narciarzy. Tymczasem wyrównano zeskok. Na rozbiegu ukazała się zgrabna sylwetka Zbyszka Zabielskiego. Chłopcy ucichli. Zbyszek z wielką szybkością zbliżał się do progu. Wybił się i wyleciał w powietrze. Przegiął się trochę w pasie, wychylił do przodu i ramionami pruł czystą przeźrocz zimowego popołudnia. Wylądował. Zachwiał się, poderwało go, ale wnet dostawił nartę do narty i zjechał już równo. Dobrze, jak na pierwszy skok, zawyrokował Franek Sarna i gałązką cetyny oznaczył długość skoku. Jakieś 12 metrów. Ładny skok. Następny skakał Antoś Jania. No, zobaczymy, kto lepszy, rzucił któryś z chłopców. Antoś ruszył z impetem. Balansując ciałem, wzmagał szybkość na rozbiegu. Potem wybił się jak sprężyna i wyleciał wysoko w powietrze. Zdawało się, że poleci ponad młode smerki. Pochylił się do przodu i jął energicznie wymachiwać ramionami. Lądowanie miał pewne, noga przy nodze, nawet nie drgnął. Brawo! Zawołali narciarze. Brawo! Zupełnie jak marusarz! Franek Sarna oznaczył długość skoku. Gałązka spoczęła w śniegu o jakieś 2 metry dalej niż gałązka Zbyszka. Teraz zaczął się prawdziwy konkurs, do którego przyłączyło się jeszcze kilku chłopców z szóstej i piątej klasy. Co chwila któryś ze skoczków sunął wyżłobionym śladem ku progowi i wylatywał w powietrze. Co chwila zmieniały się na zeskoku gałązki. Gałązka Antosia tkwiła ciągle najdalej. Skakał właśnie Tomek Bisior, jeden z najlepszych skoczków wśród chłopców szóstej klasy, który do tej pory utrzymywał się na trzecim miejscu za Janią i Zabielskim. Bisior wziął dłuższy rozbieg. Na próg wjechał z wielką szybkością. Dobrze się wybił, ale w powietrzu leciał bardzo nerwowo i nierówno prowadził narty. Lądowanie miał niepewne, narty mu się rozjechały, szarpnęło nim, ale ustał. Skok był jednak bardzo daleki. Bisior wysunął się na drugie miejsce przed Zbyszka Zabielskiego.
Chłopcy zaczęli żywo omawiać skok. Ładnie, powiedział pierwszy Franek Sarna. Gdzie tam ładnie? Natarł na niego Antoś. Widziałeś? Leciał przecież jak stara wrona. Ale miał długi skok, wtrącił zawsze sprawiedliwy i bezstronny Zbyszek. I co z tego? Co z tego? Zaperzył się Antoś. W skoku liczy się długość i styl. Za taki styl nie otrzymałby nawet 10 punktów. Widziałeś, jak skrzyżował w powietrzu narty? Tak się nie skacze. Narty trzeba prowadzić równo. No i rękami wymachiwał jak wiatrak. I ty to samo robisz. Usłyszał za sobą spokojny głos. Chłopcy obejrzeli się. Zobaczyli młodego, wysokiego narciarza w granatowej czapce z białym pomponikiem. Stał i uśmiechał się do nich. Ja? Wybąkał zdumiony Antoś. Właśnie ty, powiedział nieznajomy narciarz. Powinieneś mniej wymachiwać rękami przy skoku. Praca rąk musi być spokojna. Antoś zmierzył narciarza chłodnym spojrzeniem. Nie spodziewał się, że ktoś ośmieli się go krytykować. I to kto? Jakiś gość, który na pewno nie zna się na tym. Gdyby to powiedział któryś z kolegów, to zupełnie co innego, ale taki ceper? Co mu do tego? Antoś zmarszczył brwi i rzucił wyzywająco. A pan to co? Teraz na odmianę na twarzy nieznajomego pojawiło się zdumienie. Nic, powiedział uśmiechając się. Chciałem ci tylko zwrócić uwagę. Gips się pan na tym zna. Cii, daj spokój, mitygował go Franek, ale Antoś zaperzył się jeszcze bardziej. A co mnie tam? Niech się nie wtrąca. Sam pewno nie umie skakać, a innego uczy. Niech się wypcha. Spojrzał bokiem na nieznajomego. Ten stał i śmiał się głośno. Potem szybko powiedział. Czupurny z ciebie kogut, ale pamiętaj, dobrych rad warto słuchać. Zanim Antoś zdążył otworzyć usta i odpowiedzieć, nieznajomy zręcznie obskoczył i pojechał w dół. Na stromym stoku zrobił kilka łagodnych skrętów. Z każdego jego ruchu można było poznać doskonałego narciarza. W całym pędzie wpadł pomiędzy młodą smerczynę i znikł z oczu zdumionych chłopców. Ale kosi, wyszeptał z uznaniem Maciek Smolarz. Potem zwrócił się do Antosia. No, i jak ci w gębie? Kosi, bo kosi, ale skakać to pewno nie umie, powiedział Antoś głosem, który nie zdradzał już pewności. Zresztą, co mnie to obchodzi? Niech się nie mądrzy. Ty się mądrzysz, wtrącił Franek. I do tego jesteś niegrzeczny. Tak nie powinien postępować harcerz. A kto to? Zapytał Zbyszek Zabielski. Antoś wzruszył tylko ramionami. Potem spojrzał na rozbieg i zawołał do stojących tam chłopców. Wiara! Skakać dalej!
Przeminął tak długo oczekiwany przez chłopców dzień pierwszego śniegu. Wracali do domów zmęczeni, zziajani i pełni wrażeń. Przed nimi leżała Muszyna. Z góry całe miasteczko widać było jak na dłoni. W środku szeroki plac, od którego biegną trzy główne drogi. Krynicka, Sądecka i Leluchowska. Dołem Poprad szerokim łukiem podpiera stromy brzeg, wzdłuż którego sznurkiem biegną rozrzucone domy. Na skraju wysoki komin wśród wielkich stert desek i belek. To tartak i skład drzewa. Wyżej na strome zbocze wspinają się wąskie dróżki, przy których stoją białe, murowane wille. A w głębi doliny Muszynki, wśród wysokich wiązów i topoli, strzela ku mglistemu niebu wieża fary. Wnet noc otuli garbate szczyty Beskidów i mrokiem zaleje szeroką dolinę Popradu, a chłopcy w snach będą marzyli o dniu następnym. Jaki będzie, co im przyniesie. Dzień wstał mglisty i śnieżny, znowu sypało. Doł zachodni wiatr, niosąc szarawe kłęby śnieżycy. Chłopcy stali na podwórzu szkolnym i oczekiwali na lekcję gimnastyki. Wszyscy wiedzieli, że lekcje z panią Mikulską należą do najprzyjemniejszych. Była to młoda nauczycielka, bardzo usportowiona, jak twierdził Zbyszek Zabielski. Uczyła geografii i przyrody, a prócz tego opiekowała się drużyną harcerską. Wszyscy za nią przepadali. Wycieczki niedzielne, które urządzała dla harcerzy, należały do najmilszych ich przeżyć. Pani Mikulska wyszła z budynku szkolnego i zawołała Zbyszka Zabielskiego. Słuchaj, Zbyszku, zrób dzisiaj porządną zbiórkę. Chłopcy zaczęli szeptać między sobą. Co się stało? O co chodzi? Posypały się zewsząd pytania. Musiało się zdarzyć coś nadzwyczajnego, bo do tej pory pani Mikulska nigdy nie żądała, żeby robić zbiórkę przed lekcją gimnastyki. Zbyszek stanął na środku podwórza i dumny ze swojej funkcji zawołał jak tylko mógł najgłośniej. Baczność! Szósta klasa, w dwuszeregu zbiórka! Na dziedzińcu zakłębiło się. Powoli zaczął się formować dwuszereg. Każdy chciał być bliżej czoła i każdy uważał, że jest wyższy od swojego sąsiada. Porządnie, strofował ich Zbyszek. Co za bałagan! Maciek, przecież jesteś niższy, przesuń się. Wreszcie stanęli w dwuszeregu. Pani Mikulska znikła w ciemnym prostokącie drzwi. Co to może być? Szepnął Antoś do stojącego obok Maćka. Maciek wzruszył tylko ramionami. Stali w milczeniu. Oczy wszystkich skierowane były na drzwi. Naraz drzwi skrzypnęły. Ukazała się w nich pani Mikulska, a za nią jakiś młody człowiek ubrany po narciarsku. Pod Antosiem nagle ugięły się nogi. Zrobiło mu się gorąco. Poznał narciarza. To ten, który wczoraj był pod skocznią. Nie mylił się. Te same spodnie, ta sama wiatrówka, granatowa czapka z białym pomponem i to samo spokojne, lecz bystre spojrzenie.
Jestem zgubiony, pomyślał, usiłując schować się za Maćka, który dławił się śmiechem. Co za pech, właśnie jego musiałem wczoraj ochrzanić. Właśnie jego. Nikogo innego, tylko jego. Co teraz będzie? Pani Mikulska zwróciła się do chłopców. Słuchajcie, powiedziała, przedstawiam wam nowego nauczyciela wychowania fizycznego i przewodnika drużyny, druha Zubrzyka. Przez szeregi przeszedł cichy szmer. Aleś wpadł! Fakt! Szepnął Maciek do Antosia. Ten zdrętwiał cały ze strachu i wstydu. Wolałby w tej chwili być zwykłym kijkiem narciarskim albo bałwanem śnieżnym niż żywym chłopcem. Spoglądał w lewo i prawo rozbieganymi oczami, szukał jakiejś luki w szeregu, żeby się w niej ukryć, ale szeregi stały jak dwie równe ściany. Pani Mikulska mówiła dalej. Teraz będziecie mieli już porządne lekcje gimnastyki i praca w drużynie harcerskiej pójdzie normalnym trybem. Proszę was bardzo, żebyście pomogli druhowi Zubrzykowi w jego pracy. Przyrzekacie mi? Przyrzekamy, zawołali nieśmiało. Antoś milczał. Zdawało mu się, że połknął własny język. W gardle mu zaschło, a na czoło wystąpił kroplisty pot. Tymczasem Zbyszek wydał komendę baczność i sprężystym krokiem zbliżył się do młodego człowieka w granatowej narciarskiej czapce. Druhu przewodniku, zgłaszam szóstą klasę gotową do lekcji gimnastyki. Młody człowiek uścisnął mu dłoń i uśmiechnął się przyjaźnie. Spocznij, powiedział głośno. Maciek kpiąco przymrużył oko i wyszeptał. Antoś, jak się czujesz? Co teraz z tobą będzie? Antoś skurczył się jeszcze bardziej. Przymknął oczy. Nie śmiał spojrzeć na przewodnika. Naraz poczuł, że ktoś się zbliża. Przez szparki przymkniętych powiek zobaczył nowego nauczyciela. Szedł wprost do niego. Antoś zamknął oczy. Kroki ucichły. Zapanowała chwila męczącej ciszy. Co teraz będzie? Naraz usłyszał jasny, wesoły i silny głos. Jak się nazywasz? Ja? Jania. Antoni Jania, wybełkotał Antoś. Jesteś harcerzem? Tak. Pod Antosiem zatrzęsły się nogi. Koniec, pomyślał. Teraz zacznie mnie rugać. Ładnie wczoraj skakałeś. Zaszumiały mu w oczach mocne słowa. Tylko musisz spokojnie pracować rękami. Zresztą pomówimy o tym na treningu. A teraz zapamiętaj sobie, że harcerz powinien zawsze chodzić w chuście. Rozumiesz? Położył mu dłoń na ramieniu. Tak jest, wyszeptał Antoś i otworzył oczy. Spotkał wesoły wzrok nauczyciela. Poczuł błogą ulgę. Jeszcze raz spojrzał w spokojne oczy przewodnika i uśmiechnął się z wdzięcznością.